Witajcie w moich mediach społecznościowych, zapraszam do ich obserwowania. Dzisiejszy komentarz poświęcę sytuacji w Parlamencie Europejskim i ostatnim decyzjom. Oczywiście kolejna rezolucja, że Polsce należy odbierać fundusze, ale jednocześnie Polska bez funduszy ma przeprowadzić nagłą, potężną transformację energetyczną, która po prostu wydrenuje nasze kieszenie. Od 2035 roku już nie będziemy mogli kupić samochodu z silnikiem spalinowym. No co najwyżej elektryka. Elektryki są bardzo drogie. Ale żebyśmy te drogie samochody kupowali wcześniej, to Unia Europejska nałoży podatki na te samochody, którymi już jeździcie. Gigantyczny podatek emisyjny, tak żebyście przypadkiem nie myśleli, że kupicie samochód spalinowy, no jakoś tam po tym 2035 roku przetrwacie. Nie, macie jak najszybciej z nich zrezygnować, bo Unia Europejska tego żąda. A co robi polska opozycja? Oczywiście głosuje, żeby Polsce odbierać fundusze, ale z drugiej strony głosuje za tym, żeby Polsce te rygorystyczne cele klimatyczne narzucić. Ale co tak najbardziej zabawne i pokazujące pełną hipokryzję i serwilizm opozycji jest to, że głosując za odebraniem Polsce funduszy, jednocześnie polska lewica mówi o tym, że samochody spalinowe luksusowych marek z Włoch czy Francji mogą być produkowane dłużej, no bo przecież kto bogatemu zabroni? Chce jeździć luksusowym Ferrari, to niech jeździ, skoro ma pieniądze, a elektryk to przecież jest piękniejszy ryk silnika spalinowego. I lewica głosowała za takim rozwiązaniem, tłumacząc, że to w interesie gospodarki francuskiej oraz włoskiej, a interes polskiej gospodarki? Zamykać kopalnie węglowe, nakładać sankcje, odbierać Polsce fundusze. To jest pokaz hipokryzji i serwilizmu opozycji. Zobaczcie ten wywiad Anny Marii Żukowskiej i Roberta Mazurka, gdzie skompromitowała się w 40 sekund. Ja Was na dzisiaj żegnam, zachęcam do obserwowania i spotykamy się w kolejnym komentarzu.
Jak głosowali ekologiczni europosłowie Lewicy?
Za tym, żeby można było te silniki dalej produkować.
Proszę Państwa, to powiem tak, głosowali za tym, żebyście Państwo tej swojej paskudnej Skody Dacii, czy co wy tam macie, nie mogli już rejestrować, bo to jest niefajne, ale jakbyście się Państwo przerzucili na Lamborghini albo jakieś inne Maserati, ale to też tylko z tych droższych, to wtedy możecie.
A ja jestem za tym, że trzeba być konsekwentnym.
No za tym głosowała Lewica.
Nie, za tym, żeby rzeczywiście te firmy, które stanowią jakiś filar gospodarek, czy to włoskich, czy francuskich, mogły dalej produkować te samochody, które się potem ścigają w wyścigach samochodowych, które nie jest zresztą sportem najbardziej ekologicznym.
To nie jest filar Rolls-Royce, to nie jest filar żadnej Rolls-Royce to nie jest filar gospodarki.